Pływanie, ostatnia kawa, zaraz na lotnisko i samolot. Koniec urlopu. Zawsze przy takiej okazji mam jakieś takie skojarzenia ze śmiercią, że życie tu na ziemi, no ono się kończy. Wszystko praktycznie, co dotyczy tej sfery materialnej, tu na ziemi się kiedyś skończy. No i warto wtedy sobie zadać pytanie, jak się skończy. Jak się skończy dla mnie, no to wiem, ponieważ zaufałem Jezusowi. No, jakoś tam pewnie umrę. Chociaż za koniec jeszcze wam powiem, że nie jest to pewne do końca. I po prostu pójdę do nieba, a potem dostanę od Jezusa nowe ciało, które już nigdy nie umrze i będę z Nim w tym wiecznym szczęściu w niebie. Jak jest z tobą? No nie wiem, bo nie wiem, czy zaufałeś Jezusowi. Być może wylądujesz w piekle, to ta zła nowina. A jeśli chodzi, że chrześcijanie niekoniecznie umrą. Jest taka grupa chrześcijan, ostatnie pokolenie, po której Jezus przyjdzie osobiście. Nazywa się to porwaniem Kościoła. Tak czy siak, wszyscy, którzy zaufają Jezusowi, znajdą się w niebie, a ty?